No dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Post-Apo. I słuchajcie, to jest pierwszy film, który nagrywam od momentu, kiedy wybiło mi pięćset subów, więc chciałam Wam wszystkim, którzy tu ze mną jesteście i subskrybujecie i komentujecie i e, lajkujecie i po prostu wspieracie mnie, chciałam Wam wszystkim bardzo, bardzo podziękować, ponieważ e, udało nam się to osiągnąć wspólnie i ja się bardzo cieszę, czekam na zakładkę społeczność, żeby móc się z Wami komunikować, e, wiecie, poza filmami na co dzień, robić ankiety, e, informować Was o tym, co będzie się działo na kanale i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że już wkrótce, a być może już nawet mam, bo ten film nagrywam e, jakiś tydzień przed jego ukazaniem się, więc kto wie, kto wie, może ta zakładka już się znajduje w, no, przy moim kanale. A przy okazji ten film ukaże się chyba w czwartek, w Wielki Czwartek, więc życzę Wam również wesołych świąt, wiecie, bogatego króliczka, smacznego jajka i tak dalej, i tak dalej. No i mam nadzieję, że jest już wiosna i że jest już ciepło i że już nie pada śnieg. <laughs> Dobra, kochani, e, dosyć już tych życzeń. U nas pada śnieg, jak widzicie. Pada śnieg, u nas mamy zimę. Mamy ba, raz, dwa, trzy, czwarty dzień zimy. Kochani, mamy czwarty dzień zimy. A jeśli dobrze pamiętam, to w ogóle piąty dzień zimy w naszym wyzwaniu. Już sprawdzam i już się upewniam. Myszy, myszy, wszędzie myszy, tak, jutro teoretycznie myszy powinny nam zjeść nasze zapasy, ale ponieważ mamy kota, to nie mamy myszy, więc nam to, przynajmniej mi to nie przeszkadza, nie wiem jak wy. Nie wiem, czy rozgrywacie, jeśli ktoś rozgrywa to wyzwanie u siebie na swojej prywatnej rozgrywce albo na kanale, to dajcie mi koniecznie znać, bo ja bym bardzo chciała wiedzieć, czy, czy gracie, czy próbowaliście i jak wam idzie. No dobra, kochani, co my dzisiaj zrobimy? Zrobimy to, że udało mi się osiągnąć, bo pograłam sobie troszeczkę poza kamerą, udało mi się osiągnąć siódmy poziom majsterkowania, a to znaczy, że możemy sobie wybudować maszynę do zbierania deszczówki. I to właśnie uczynimy, w związku z czym, moja droga, moja kochana, proszę cię bardzo, chodź tutaj i zrób mebel. I co możemy zbudować? Ozdobę ścienną. Dobrze, zrobimy ozdobę ścienną, to znaczy, wiecie, potniemy trochę desek. I te deski potem sprzedamy i mam nadzieję, że uda nam się, to znaczy na pewno nam się uda kupić maszynę do deszczówki. A potem napełnimy miskę tutaj naszym zwierzakom, bo odkąd mamy psa, to bardzo dużo nam tutaj schodzi tych Tych, wiecie, zamienników mięsa. Muszę je cały czas dorabiać, bo pies dużo je. No, duży pies to dużo je, to takie w sumie dosyć normalne. Gdzie ty jesteś, kochany? Ach, tutaj sobie leżysz. Oj, oj, oj. Tak, jak widzicie, wstawiłam tutaj e, nasz prysznic. Fajnie, że na niego trafiliśmy. E, a tu mamy wannę, żebym ja mogła Bemola kąpać, bo niestety w łazience się nie da, bo tam jest za ciasno. E, kot uciekł. O, ale jak go zawołałam, to przyszedł. Okej, dobra. To może, bo kot uciekł, bo miska była pusta i on tak chodził wokół tej miski, chodził, a potem chyba poszedł na polowanie. No, wiesz co, wołałam cię, ale to było tak trochę y, przez przypadek. Ale no dobra, to wiesz co, to przerwij na chwilę tutaj tą robotę. Zajmij się naszym kotem, skoro już przyszła do nas. Weź wyjątkowo, o Jezu, wyjątkowa więź, przestrasz, pogłaszcz ją. I zaraz tutaj weźmiemy, napełnimy i zawołamy, żeby ona sobie zjadła, żeby nie była głodna. No bo troszeczkę nam tutaj marudziła. A, wiecie co? Co zrobiłam? Troszkę zupgrade'owałam nam lodówkę. Mamy wzmocnione drzwiczki, mamy ogniwo paliwowe. Odświeżacz produktów. Świeższe składniki to lepsze posiłki. Ivy będzie musiała dwie, trzy, dwie typowe i trzy do ulepszeń kuchennych. I mamy. To może nawet zrobię to ulepszenie. Mm, tak. Bo wiecie co, no mamy zimę, ale zasadniczo jeszcze nie jest tak strasznie y, zimno, jak mogłoby być. Nie ma tragedii. Mamy właściwie osiągnięte wszystkie nasze y, potrzeby na ten moment, oczywiście. Musimy się dalej rozwijać, ale, y, ale jesteśmy w całkiem niezłym stanie w tym momencie. Powiem Wam. Jest nieźle. Jest naprawdę nieźle. Pytanie, czy nie wydarzy się coś niespodziewanego. Dobrze, zobaczmy, ile kosztuje ta maszyna. A, i zobaczcie, co mi się udało wyciągnąć w ogóle ze śmietnika. I chciałam to sprzedać albo przerobić na, wiecie, te takie różne rzeczy do ulepszeń, ale stwierdziłam, że zostawię, bo w którymś momencie, yy, dopiero pewnie w trzecim roku, mamy za zadanie zbudować muzeum. Pomyślałam, że to się mega nada do tego muzeum, więc zostawię to sobie, niech to tutaj w tym wyposażeniu będzie, albo nawet wrzucę to po prostu do piwnicy tego domu. Jak was nie było, to zrobiłam stolik i jeszcze krzesło do jadalni chyba znalazła w śmietniku gdzieś tam po drodze. Nie wiem, czy to krzesło do jadalni da się coś z nim zrobić, bo ono jest spalone. Nie wiem, czy da się je naprawić, zaraz zobaczę. A tutaj zaraz zobaczymy, ile tak. To kosztuje pięćset, a to kosztuje sto pięćdziesiąt, czyli będzie... Tfu, sto pięć, czyli sześćset pięć. A maszyna do zbierania deszczówki kosztuje pięćset sześćdziesiąt, więc słuchajcie, stać nas. Dobrze, w takim razie ja sprzedaję i sprzedaję to. To od razu wstawię. Ale czad w ogóle. Ja w ogóle nie kojarzę tego. Ja, ja nie mogę, co to jest?
Ej, serio, nigdy w życiu tego obiektu nie używałam. I teraz też używać nie będę, bo nie mamy prądu, ale niech sobie tam stoi w tej piwnicy. Aha, i miałam kupić tą maszynę. Boże. Kolektor rosy, tak to się nazywa. No dobrze, niech będzie kolektor rosy, zaraz go gdzieś tutaj wstawimy. Okej, znalazła, słuchajcie, jakąś folię, jakieś pojemniki i tutaj posklejała i jest. Zaraz zobaczymy, czy da się to jakoś może ulepszyć. Zepsuj zawory do wody. No nie, ale ulepszyć. Wzmocniony kontener, szczelny i sprężysty. To może ulepszmy, słuchajcie. Jak już jesteśmy przy tym, to wiecie, niech to się, niech to działa. Niech nie mamy z tym jakichś większych problemów. Ona jest skupiona, więc akurat to jest dobry moment, żeby zajmować się takimi rzeczami. Chociaż ja tu jeszcze chciałam e, lodówkę jeszcze ulepszyć. Nie wiem, czy mi starczy sprzętu. Odświeżacz produktów. Tak, bardzo chcę to zrobić. Dobrze, czyli dzisiaj będziemy po prostu majsterkować i ulepszać i za chwilę będziemy mieć ósmy poziom. A ósmy poziom majsterkowania nic nam nie daje, ale poziom dziesiąty pozwala nam zbudować wiatrak, także... A! Słuchajcie, wiatrak to jest przydatna rzecz. Więcej nie możemy ulepszyć, ale możemy ulepszyć trochę lodówkę. E, lodówkę też ulepszyłam, mówiłam wam. Mówiłam wam, że ulepszyłam trochę lodówkę? E, dałam jej ten, żeby działała na... Jak to się nazywa? Ogniwo paliwowe jej naprawiłam, więc znaczy naprawiłam, dodałam jej ogniwo paliwowe. Więc słuchajcie, jest całkiem nieźle, jest całkiem spoko, jest naprawdę, naprawdę jest dobrze. Ja jestem pod wrażeniem. Czyli co my dzisiaj właściwie będziemy robić, skoro jest tak dobrze? Niech ja pomyślę. O, wiem! Wiem, pójdziemy sobie odwiedzić jedną farmę, na której dawno nie byliśmy, bo tak sobie myślę, że zgarniemy stamtąd pewne jajko. No, mamy ulepszoną lodówkę i lecimy w takim razie po to jajko. Mam nadzieję, że nie jest zepsute. Byłoby, byłoby to dziwne, gdyby nie było zepsute, ale wiecie, Simsy to Simsy, wszystko jest możliwe. Dawno nas tu nie było, a zaraz zobaczymy. Honorowy tytuł SimGuru. Hmm, dziękuję. Co my tu możemy zgarnąć? Moi drodzy, o matko, masakra jakaś. Nie, prania to robić nie będziemy, ale schowamy sobie do wyposażenia pióra. Nie wiem, co tu jeszcze leży. Jakaś karta. Zaraz się tu jeszcze, wiecie, rozejrzę. O, a to by nam się przydało. Ale nie da się zwędzić tego. A kaczuszkę? Czy mogę zwędzić kaczuszkę? Nie mogę, szkoda. No nic. E, wiecie, o co mi się rozchodzi? Oto jajko, które znajduje się tu pod tym kurnikiem. Tu. Tu. Tu się znajduje. Nie chcę go umieszczać w kurniku, chcę je mieć w wyposażeniu. Nie wiem, czy uda mi się do niego dostać. No najwyżej będę musiała wejść do trybu budowania, ale może jakimś cudem? Co? Dasz radę je tam sięgnąć? Nie dasz rady. Dobra. To zrobimy tak. Teraz je schowasz sobie do wyposażenia. Proszę, zrób to.
No. Nie, położysz je do kurnika. Mhm. No i to może ono się wysiedzi, ale to kurczę, to nam nic nie da, bo te kury... Wiecie, chciałam je zabrać do domu, ale myślałam, że będę mogła, że to się uda, ale najwyraźniej nie. No nic, zobaczymy. Może ono się tu wysiedzi, słuchajcie. To będziemy przychodzić kurę karmić tutaj. E, ale to nic, bo mamy pióra, w związku z czym... O właśnie, tu jeszcze są pióra, chodź tu. Schowaj do wyposażenia te pióra. E, a ponieważ mamy pióra, to możemy kupić sobie kurę, to znaczy kupić, wiecie, powiedzmy, że znaleźliśmy jakieś jajko w tym. O, dzień dobry. Logika tam pierwszy. Raczej nie jest nam potrzebna. E, ale tutaj może coś jest jeszcze fajnego. O! Tylko też nie mogę mm, tego ukraść. To jest strasznie przykre. Coś zwędzimy. Coś na pewno zwędzimy. Tylko ja się muszę zastanowić co. Dlatego, że trzeba ćwiczyć umiejętności zwędzania. Cóż ja mogę tutaj ukraść? Coś fajnego bym chciała. Szkoda, że tego, co bym potrzebowała, to ukraść się nie da. O, możemy ukraść obraz. Chodź, chodź, ukradniemy obraz. Nie wiem, czy ten. Może inny powinnaś ukraść. Tu jest więcej obrazów. No ale w porządku, może być. Ukradniemy sobie obraz. Ha, podoba mi się ta opcja. Spoko. I chlebak by się przydało ukraść, ale też nie możemy. No dobra, koniec imprezy tutaj. Jeszcze skoczymy sobie do tych naszych ptaszków, bo coś tam im ostatnio dawaliśmy, więc może e, nie, nie przyniosły nam nic. To nic. E, poplotkuj o kurczakach. O chodź, poplotkuj o kurczakach i poobserwuj dzikie ptaki. Możesz pośpiewać z nimi jeszcze. A to dlatego, że wiecie, powiedzmy, że znajdziemy tutaj jakieś jajko i sobie je ukurzymy. Zastanawiam się, czy kury nam się do czegoś przydadzą, bo w sumie same jajka nam nie wystarczą. Potrzebna nam jest jeszcze mąka, a no do mąki raczej dostępu nie będziemy mieli. Więc w sumie te jajka to też tak średnio. No ale zobaczymy. Zobaczymy, bo może coś jednak, może do czegoś się przydadzą. Moja droga, skoro jesteś głodna, to chodź tu, bo e, od razu zbierz wodę i wędkuj na przynętę. No nie wiem, niech będzie czarujący grzyb. E, Bo będę teraz chciała, żeby ona uzbierała komplet ryb. Wiecie, całą tą rybią kolekcję. Ponieważ ryby odblokowują nam cechę parceli naturalna studnia, a to nam może się przydać. No co prawda mamy zbiornik na deszczówkę, więc już nie ma tragedii, nie jest źle. Ale wiecie, trzeba się rozwijać. Trzeba się rozwijać i będziemy w takim razie sobie tutaj starali się zdobyć tę kolekcję.
Więc ja jej pozwolę tutaj trochę połowić. No a poza tym, jeśli chodzi o ryby, to tak jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku, żeby nie było tak, że psy i koty jedzą nam tylko zamienniki mięsa, no to możemy też wymieniać ryby na pożywienie dla naszych psów i kotów. Jeden do jednego. Wiecie, jedno napełnienie miski to jedna ryba, więc y, musimy mieć ryby w zapasie. A ponieważ działa nam już lodówka tak w miarę... O, mamy krowo jagodo. Ha, dobrze, zachowam sobie. Y, no to tak, to właśnie trzeba sobie trochę połowić rybek. Okej, czy jest tu klopek? Bo to musisz do toalety. O, jest. Weź tutaj, skorzystaj sobie od razu z łazienki, a potem skoczymy, słuchajcie, jeszcze na pole, bo chcę zobaczyć, czy tam się coś ciekawego nie dzieje i może wyciągniemy coś fajnego z kieszonki naszego stracha na wróble. I jesteśmy na polu, chociaż ona jest bardzo głodna, więc ja jej może każę zjeść coś na szybko. Może jabłko weź sobie zjedz, żebyś, wiesz, nie czuła się tak zupełnie pusta. <laughs> I chodź tu podejdźmy do naszego pana stracha na wróble. Sprawdź, czy ma nasiona w kieszeniach, porozmawiaj z nim, opowiedz mu dowcipy, wdaj się w pogawędkę i poproś go o porady dotyczące rolnictwa. Będziemy się tutaj starali z nim zaprzyjaźnić. Ja nie mam totalnie, słuchajcie, pojęcia, czy na takich parcelach da się go ściągnąć z krzaka. Takie gdzieś tam było założenie, idea, że jak się z nim zaprzyjaźnimy, to on się tu będzie trochę zajmował właśnie tymi roślinami, które mamy tu zasadzić, ale z tego co widzę, to gra trochę funkcjonuje tak, że nawet jeżeli, o zobaczcie, mamy nawet chyba maksymalne z nim, tak, przyjaźnimy się z nim, a on i tak nie schodzi z tego krzaka, no i, i, i raczej się tutaj tymi roślinami nie zajmuje, eee, ale to nic, możemy udawać, że on to robi, eee, bo mamy za zadanie w, na wiosnę, to już Wam zdradzę, musimy tutaj zasadzić trochę roślin i się nimi y, trochę pozajmować. I właśnie nie jestem pewna, czy zajmowanie się takimi roślinami tutaj będzie w jakikolwiek sposób wpływać na ich jakość, więc mm, trudno tutaj e, powiedzieć. Być może po prostu będzie chodziło o to, żeby je pozasadzać i, i tyle, wiecie, po prostu żeby one tu były. Ale jeszcze sprawdzę, bo tu rośnie soja. A, nie, no okej, to chyba jednak można poprawiać jakość, to dobrze. Ale teraz nie możemy jej ani nawieść, ani po, po podlać, ani nic, no, ale, ale dobrze wiedzieć, że jednak jakby jakość tej rośliny się trochę zmienia. Więc chyba mamy na nią jakiś wpływ, bo ja je chyba nawoziłam. Możemy je ewaluować, okej. No właśnie, super, dobrze, dobrze. No to czegoś się dowiedziałam i w miarę mi to się układa. Wrócimy teraz do domu. Wrócimy do domu, ona no, jest już trochę zmęczona, trochę brudna i trochę głodna, ale to nic. Myślę, że słuchajcie, rozpalimy sobie ogień w kominku. A to dlatego, że no właśnie robi się już tak, wiecie, zimowo, chłodno. Już ludzie, którzy się tu kręcą, już wiedzą, że ten dom jest zamieszkały, ale wiedzą też, że mamy psa, że wiecie, potrafimy się obronić, więc wydaje mi się, że ona po prostu już stwierdza, że nie będzie się aż tak totalnie ukrywała i pozwoli sobie na, e, na rozpalenie tego ogniska. I może chciałabym, żebyś porozpieszczała psa albo kota na kanapie. Może psa porozpieszczaj, a potem, żeby nie było, porozpieszczaj też kota. A, ta, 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 ta. Czy możesz też rozpieszczać na kanapie? Możesz, dobrze. No właśnie, i spędzimy sobie tutaj trochę, wiecie, taki miły czas już na spokojnie, w naszym domu, w towarzystwie naszych milusińskich. Właśnie. Żebyśmy się poczuli trochę, trochę lepiej. Jest już pierwsza w nocy, Boże, tak późno. No to dobrze, to jeszcze porozpieszczaj naszego kota i pozwolę ci pójść e, spać, co? Tak sądzę. Tak, Ivy poczuła się bardzo zmęczona i postanowiła zasnąć sobie tutaj, na tej kanapie, przy tym ognisku. E, zobaczymy, co jej się przyśni, a ja się już z Wami żegnam, życzę Wam miłego simowania, jeszcze raz Wam życzę wesołych świąt i bardzo dziękuję za to, że tu ze mną jesteście. Do zobaczenia po Wielkiej Nocy. Życzę Wam miłego simowania, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!